I witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Amnesia The Dark Descent. Witam was w kolejnym odcinku. Ostatnio skończyliśmy przy naszym kominku wesołym. No i ruszamy dalej. Pięknie gramy i w ogóle. Dobra, więc ostatnio tu zabarykadowaliśmy się. No i sprawdźmy, co czeka nas już za drugimi drzwiami. Znowu słychać te pomruki. Właśnie, może zwiększymy sobie troszeczkę dźwięk. 4, 5, może bez przesady, chociaż o jeden. Może będzie wam łatwiej usłyszeć niektóre rzeczy. Wow, dobra. Ciemno tutaj. Zapalmy latarnię. Dobra, może nas nic nie zje. Zamknąłem drzwi. Super. Mamy pierwszą notatkę i paczuszkę oliwy, że tak powiem. Aby uzupełnić oliwę, musimy kliknąć na nią dwa razy w ekwipunku i wtedy tutaj fajnie baniaczek nam się powiększa. Widzicie, podtrzymuję ogień w lampie. Lampa jest bezużyteczna, gdy go zabraknie. Dokładnie tak. Więc tu możemy... Tu jest taki jakby pokój chemiczny. Tu mamy jakąś, że tak powiem... O, ale potłuczonych i różne rzeczy. Jakąś dźwignię, której na razie nie będę ruszał, ponieważ chcę przeszukać tutaj trochę to miejsce. Ła, ale odgłosy. Dobra. Przeczytajmy notatkę w takim razie. Schowajmy, żeby się nie marnowało w sumie.
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible.
Aleksander z Brandenburg.
Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him.
Udaj się do duchowego sanktuarium, znajdź Aleksandra i zabij go.
His body is old and weak.
A twoje młode i silne nie będzie dla ciebie przeszkoda.
Redeem us both, Daniel.
Pomści nas obu, Daniel.
Descend into the darkness where Alexander waits and murder him.
Ja sam Daniel. To jest list Daniela do Daniela, po prostu.
Your former self, Daniel.
No. Ponieważ po wypiciu napoju, no wzięliśmy troszeczkę, zapomnieliśmy rzeczy, więc musimy się udać do duchowego sanktuarium i zabić Aleksandra. Aleksander jest złą postacią tutaj w grze i musimy go pokonać. I na tym polega praktycznie cała gra. No ale ząg w tym, że właśnie... O, chwila. Ostatnia sprawa, cień podąża za tobą. To żywy koszmar zmieniający rzeczywistość. Dokładnie tak. Spróbowałem już wszystkiego i nie ma sposobu, by z nim walczyć. Musisz uciekać tak długo, aż tylko będzie możliwe. Okej, więc mamy tutaj notatkę. No i sprawdźmy, co to za dźwignia. O. Otworzyło się tajne przejście. I oczywiście włazimy tutaj. O, jakieś robaczki. No i hol wejściowy mamy. Jedna z pierwszych takich większych pewnie lokacji, o ile dobrze pamiętam. Chociaż tak, to chyba będzie już tutaj. No i witamy. Hyc, jesteśmy. Szybko tu. Aby biec, przytrzymaj lewy shift. No i tak jak mówiłem, trochę większe to jest tutaj miejsce.
No i raczej nie powinno nas spotkać tu takiego nic złego. O! Retrospekcja.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
No, kończ się szybciej. No, a więc musimy się przedostać przez... Czekajcie, tutaj wam zaraz powiem. Musimy się przedostać przez znaczy pójść do rafinerii, ale niestety widzicie, coś tu nam blokuje drogę. A co to jest? Jest twarde i elastycznie. Pozbędziemy się tego przy użyciu dłoni lub narzędzi. Mamy wskazówki. Nie, nie wskazówki, to będą zadania. Jakiś rodzaj organicznej tkanki blokuje drogę do rafinerii. Być może pod wpływem czegoś będę mógł się jej pozbyć. A więc niestety no chwilowo nie możemy tędy przejść, dlatego zwiedźmy trochę to miejsce. Jest tutaj dość jasno i bezpiecznie, myślę. Tak, tu mamy skrzyneczkę i mamy w niej oliwę i krzesiwko. Co tam mamy dalej? Tutaj mamy jakieś książki, jakieś różne bzdetki. Coś tu jeszcze ciekawego? Są jakieś skrzynki. O, widzicie? Schowana oliwa za półką, czyli bardzo coś cennego. Tu chyba tędy nie wyjdziemy. Znaczy byśmy mogli wyjść. Ej, patrzcie, jest wyjście. Spróbujmy. Znaczy zapisz... Tak się zapisuje, niestety nie ma takiego zapisu fajnego zrobionego. I chcę zobaczyć, co się stanie, jeśli spróbujemy tędy wyjść. Ha, ha, ha. <laughs> Pewnie nas coś zje albo coś takiego, ale nie wiem, spróbujemy. W sumie nigdy nie próbowałem. A nie. Jednak po prostu... O, widzicie, zarosło nawet wyjście. No więc przekonaliśmy się po prostu, co się stanie. Ła, dobra, to co, lecimy tutaj. Chwila, oliwę możemy napełnić. Dobra, super, mamy pełen baczek. O, ale pajęczynka. Aha. O, dobra, to co, ruszajmy. O, SMS. SMS, <laughs> o! Boże, gram 45 po północy i SMS-a dostaję, niesamowite. Dobra, potem go przeczytam. No i co, to może udajmy się tutaj do winiarni albo laboratorium. Może najpierw do laboratorium się udamy. Ciężko już wymówić. Spróbujmy tutaj. Zobaczymy, co tutaj się kryje. Drzwi zatrzasnęły się za nim i widział coś tam. A, i widział, że nigdy więcej nie zobaczy starego krawca. O shit, chyba źle wszedłem. Albo mi się wydaje, nie pamiętam, czy to była ta dobra droga.
O, aż mi się ciepło zrobiło. O cholera. Dobra, dobra. Nie, ciepło mi się zrobiło, bo w jednej z tych lokacji będzie coś takiego wesołego. To zresztą zobaczycie. Ale chyba dobrze jednak się udałem. A tu będzie gdzieś ukryta chyba oliwa, ile się mylę. Czy za którymś z tych beczek albo coś. Ej, no robaczki. Straszą mnie. Dobra, poszukam jej później. Bo jestem ślepy, jej nie widzę. Chyba tutaj na półce coś stoi. Tak, to jest ta oliwa chyba. Potrzebuję jakiejś właśnie beczułki. O! Wrzuciłem pod ten. Dobra, hyc i hyc. Tyle parkura troszeczkę i mamy oliwę. Dobra, zgaśmy może światło. Zapalimy sobie tutaj. Byleby nic nie zawiało i nie... Dobra, a jeszcze tu na dole. Wow, ale odgłosy. Trochę tu przerażająco. Zwiedźmy miejsce, żeby nic nie... Tak, nic nie wyskoczy na chwilę. O, ale jasno się zrobiło. Dobra. Postójmy przy tej lampie.
There should be more cuprite. Let me see, let me see. And one part aquafortis.
Aquafortis. Aquafortis. No więc, a znowu biało. Boże, tak po ciemaku to strasznie dla oczu. Męka dla oczu. No więc mamy notatkę i mamy słoik. Zabierzmy słoik i notatka szybko. Mogę wam przeczytać nawet. To jest moja trzecia próba stworzenia sztucznego życia. Byłym związkom brakowało potencjału, który potrzebuję, ale czuję, że jestem blisko. Dodałem kalmin z siarczkiem arsenu, które łączyły się dobrze z kuprytem. Tym razem postaram się zastosować Aqua Regia zamiast Aqua Fortis w nadziei, że produkcja wzrośnie ponad założenia. Eksperyment nie powiódł się, roztwór jest silnie kwaskowaty i nie nadaje się do niczego poza detergentem. Roztwór ten bardzo silnie wchodzi w reakcję z tkankami organicznymi i należy zachować szczególną ostrożność. Być może uda mi się zużyć tej formuły, ale pomału tracę nadzieję, że odkryję właściwy roztwór. Coś w tym stylu. I mamy notateczkę, którą sobie oczywiście przeczytam. Jaki rodzaj organicznej tkanki? A nie, nie to. Dowody z laboratorium wykazały, że poprzez zamieszczenie 4 chemikaliów można uzyskać silny kwas. Musimy zdobyć 4 chemikalia. O, i właśnie. O, wow, coś się znowu trzęsie. Chyba nas nic tutaj nie zje. O, trochę Daniel się boi, ale... Zobaczmy, co w tej szafce. O, save. Właśnie tak wyglądają save'y. Wow, moje oczy. Pewnego dnia powrócę, gdyby nie myśl o tobie, moja kochana, nie byłbym w stanie ruszyć naprzód. Kiedy przyłapuję się na robieniu strasznych rzeczy, odnajduję w tobie pocieszenie. Dopóki jestem w stanie myśleć o tobie i o naszym wspólnym życiu, wiem, że jestem lepszy niż inni. Opłakuję za nimi ich żądzę władzy bez żadnych ograniczeń, gdzie pragnę tylko sprawiedliwego wyroku bezpiecznego powrotu. Coś w tym stylu. Dobra, więc rozejrzyjmy się troszeczkę tutaj. O, widzicie, nawet schowali w krzesiwo w kominku. Przeszukajmy trochę to miejsce. O, Daniel, przestań się bać. Nie, jednak dobrze poszedłem, powiem wam.
Że wybrałem dobre miejsce. O, i kolejne krzesiwo. Tych krzesiw jest naprawdę. Wow! O kurde! Ale hardkorowo. Niestety nigdy nie... Dobra. Jeszcze nigdy nie zwróciłem uwagi. O, patrzcie, oliwa. Nie wchodziłem na tą kratę, zawsze się chyba bałem czy coś. Okej, więc mamy tak. No kolejna taka. Brak komina do wentylacji oparów z moich eksperymentów spowodował niestabilność składników, które posiadam. Niektóre wydają się nienaruszone, a wiele z nich jest zabarwionych przez opary i ciężko będzie je uratować. Zrobię ile się da i przyniosłem je do winiarni. A więc wszystkie składniki mamy w winiarni. Zostały przeniesione z laboratorium do winiarni i w winiarni będą hardkorowe się rzeczy działy, bo chwilowo ten odcinek jakoś mało straszny. Dobra, od razu możemy słoik... A nie, jeszcze nie możemy słoika chyba użyć. Chociaż nie, czekajcie, musi się dać użyć. Ja tak mówię, to tak ma być. Tak, dobra, mamy słoik już podłączony, a więc idziemy szukać reszty składników, które będą w innym miejscu. Dobra, tutaj nic chyba... Nie, no ta oliwa była jakoś jedyna taka. Jeszcze możemy ewentualnie się gdzieś tu przebiec. Albo jestem ślepy i po prostu jej nie zauważę, albo... Nie, nie ma jej. Dobra, więc lecimy do winiarni. Zdobędziemy sobie dzisiaj w tym odcinku jeszcze składniczki. Mam nadzieję, że będzie sam raz. Dobra, hol wyjściowy. Wbijamy oczywiście. Pozostałe dzieci dopingowały go, jego imię wykrzykiwano coraz szybciej, namawiając, by to zrobił. Czy ja naprawdę to robię? Młody chłopak zastanowił się, po czym rzucił kamień w swoją ofiarę. Ła. No to nieźle. Dobra, więc od razu lecimy. O kurwa! Co to było? Jakaś kobieta się drze. Aż mi serce podskoczyło. No ale mniejsza. Winiarnia! Zamknięte. O kurde, jak to? Bez odpowiedniego klucza nie otworzę. Znajdź klucz do winiarni. A, no to nie pójdziemy sobie jeszcze po składniki. Jeszcze musimy zrobić coś innego. Musimy pójść w trochę odmienne miejsce. Mam nadzieję, że mi nic nie będzie krzyczało. O, jest sobie zamknięte. No ale po drugiej stronie mamy jedno takie jeszcze miejsce. Tutaj coś było, ale niestety się zawaliło. O, chociaż krzesiwko. Złapałem kątem oka niebieską poświatę. <laughs> Dobra. Tutaj w ogóle schody zawalone. Będziemy potem uciekać. No i w archiwach powinien być klucz. O, patrzcie, tutaj coś jest jeszcze. A, zamknięte. Dobra, wbijamy do archiw. Boże, marnuję tak oliwę. To źle, to źle. Mamy tylko pół baczku już. No i wchodzimy do archiw. A, kliknąć trzeba. U, w archiwach będzie też fajnie. Będzie straszyło w archiwach. Zobaczycie sami. Postaramy się zdobyć klucz w takim bądź razie, zamiast składników. Amnezja, amnezja. Chwila, muszę sobie przetrzeć ręce, bo mam całe mokre już. Bynajmniej tak nie wiem, jakoś dziwnie się czuję. No więc widzicie sami, jesteśmy w archiwach. Tutaj straszy, strasznie straszy, naprawdę. Wyjątkowo. O, patrzcie, wyjście na dwór, albo nie wiem na co. Wypuśćcie nas. Dobra, przeszukajmy.
Co tutaj może być? Niestety chyba nic nie mamy w szafach. Fajne są obrazy, bardzo ładne. Jak coś. I mamy notatkę.
16th of May, 1839.
Możecie posłuchać w takim czasie.
The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hinan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum.
Tadam! A więc widzicie, historia Daniela jest troszeczkę bardziej skomplikowana, ponieważ on był takim jakby odkrywcą. Wow! Jakiś posążek. O kurde. Nią! Poleciał. Ej! Gdzie jesteś, posążku? Dobra, więc on był takim jakby odkrywcą, możemy tak jakby wnioskować, potem w ogóle coś wywaliło drzwi. Wchodzimy w inwentarz. O, ale się dziwnie czuję. Dobra, inwentarz, inwentarz. Co mamy w inwentarzu? Zapalmy sobie świeczkę. Skoro mamy krzesiwa. Dobra, wywalamy krzesło. Sprawdźmy najpierw biurka. O, jest krzesiwko, pięknie nowe. Tu niestety nic i tu też nic. Otwieramy biurko, a w biurku książki, więc jak zawsze. Dobra, o, notatka. Niniejszym ofiaruję swoje usługi Aleksandrowi Baronowi Brandenburga. Umowa ta zostanie zawrzeta na okres 3 lat, po czym wolność zostanie mi zwrócona. Ponadto Aleksander Baron z Brandenburga poleca me usługi na dworze Królestwa Pruskiego oraz Sanktuarium Zakonu Czarnego Orła. Nikt nie może złamać tej obietnicy. Wilhelm z domu Gerich. Czyli taka mała umowa jakby, którą zebraliśmy właśnie. Co tutaj mamy? Książki, same jakieś książki, książki. Idziemy. Zapalmy sobie świeczkę. Nawet tam. Nie świeczkę, tylko latarnię, ale tu jest i tak jasno. Dobra, idziemy w kolejne, nie ma co tu się zastanawiać. Wow! Ale było dziwne jakby odgłos czegoś. Dobra. Książki, kolejna notatka.
17th of May, 1839.
O, proszę bardzo.
My hands tremble as I write.
Nie będę...
I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger.
17 maja 1839. O kurczę.
Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me.
Czyli coś odkryli po prostu.
I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps.
No, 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 no.
The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still.
Odcinając mi drogę powrotną. Ho, ho, ho. No dobrze.
At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped.
Zostałem uwięziony. No i to wszystko. A więc w ogóle coś tak dziwnie buczy, nie? Tutaj. Co chwilę jakby coś latało. O, krzesiwo. Czyli został uwięziony w jakimś dziwnym miejscu. O, jeszcze tutaj może być coś. Ja lubię przeszukiwać wszystko, potem... O, koszula. <laughs> Wyjechały. Dobra, można przejść tędy. Może nas nic nie zeżere. O. Co tu mamy? Stare tomiki. Co może być w starych tomikach? Może być skrzyneczka? Słyszycie to? Jakieś pianino, kurde. Ej, ładnie gra, ale czy pianino... Jest coś tutaj jeszcze? Ktoś ładnie gra na pianinie po prostu. A, to nie jest ta skrzyneczka do otwierania. O, wiem, co jest z tym pianinem. O matko boska, to jest tak straszne. Po prostu ja nie wiem, dla mnie to jest jakieś takie rycie psychiki. Pianina też są straszne. Wiem, że nie powinno się odwracać w tamtą stronę plecami, ale... O, już mi się ręce spociły. Totalnie. To jest zamknięte i się nie da otworzyć. Mówię wam, to jest okropne. Czy jest inne wejście? Jest inne wejście i niestety musimy iść tamtędy. Czekajcie, odsapnę sobie. Tu jest pianino, na którym ktoś grał. No właśnie. O Jezu, same pianina się zamykają. Właśnie, sprawdźmy jeszcze sobie drogę ucieczki, ewentualnie jakbyśmy mieli zwiewać. Tędy też się da wyjść. I tutaj właśnie tędy wychodzimy. Ej, mam całe ręce spocone, serio, ja pierdolę. Słoi w ogóle nie wiem. A, i tutaj możemy luknąć na zewnątrz. Jest takie. Dobra, włączmy lampę. Nic nas nie zeżre chyba tutaj, bynajmniej na razie. Pianino, sami widzieliście z pianinem co się stało. Możemy otworzyć to pianino. Szkoda, że nie możemy zagrać nic. Tam, tum, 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 tum. Dobra, olejmy pianino nawiedzone. Nawiedzone pianina. W ogóle meble nawiedzone są jakieś złe.
O kurwa, uciekamy. Co to za odgłosy? W życiu tego nie słyszałem jeszcze w Amnezji. To zabrzmiało strasznie, strasznie. Jak coś, to uczynimy lotę hardkorową. Wow. A, to są głazy. O, krew. O, bardzo miło. Halo? Kurwa, kolejne pianino, no chyba pojebało ich. Ale tam jest oliwa. Niech nic tu nie gra. Czemu te pianina są jakieś takie, nie wiem. Nienawidzę. Hełm! O, widzieliście to? Jaki rzut? Dobra, bo mi się oliwa kończy, ziom. Sprawdźmy tutaj. Okej, okej. Wbijam w pierwsze lepsze drzwi i tam pierdzielę. Coś tu będzie? Tu jest skrzyneczka, haha. Cześć skrzyneczko, ale w tobie dużo różnych fajnych rzeczy. Kurwa mać. Ja pierdolę, wiedziałem, że tak będzie. Ale fałsz na koniec. No i świetnie. I przestało grać. Cieplutko mi. O! Retrospekcja.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
No, szybciej, szybciej. No, więc widzicie, już przewidzieli wcześniej, znaczy przewidział Daniel z tym kolesiem, o, Krzysiwko. Daniel z Aleksandrem, że tu może się coś dziać i zawalać i w ogóle, dlatego chcieli umocnić trochę rzeczy. O, kurwa! A, zawaliło się tamto przejście, no tak, jak mogłem o tym zapomnieć? Tu się zawaliło i nie mamy drogi powrotu. I tutaj jest taka ściana. Krucha, ale nie złamię tego gołymi rękoma. Dlatego przeszukajmy jeszcze na szybko to miejsce. Bynajmniej może znajdziemy. O, właśnie, coś takiego. Takie skarby się kryją. Notatka. O, wow, jakaś hardkorowa notatka. O kurwa. Daniel, Daniel, żyj, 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 ej, ej, ej.
17th of May, 1839.
A, dobra.
After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless.
Czarno to widzę.
I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer.
Ej, wow, nie widziałem tej nigdy wizji wcześniej.
My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
Znaczy nie miałem, nie wiem.
Ej, wow!
It was waiting for me.
Czemu ja jej nie pamiętam?
Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Ale zajebista! Jeszcze nie miałem tej wizji nigdy. Ej, kurde. Ej, naprawdę, nie pamiętacie, żeby ci, co oglądali mnie kiedyś, żebyśmy mieli taką wizję wcześniej? Ja pierdzielę.
I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
Ała, moje oczy.
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety.
No dobra.
Grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Wow. I pianino znowu gra, ale olejmy je teraz. Ej, czujecie? Nie mieliśmy tej wizji chyba nigdy wcześniej, bo mi się tak wydaje, jakbyśmy jej nie mieli. Nie wiem dlaczego, ale... Kurde, dobra, pianino. Pianino sobie grało, tam nikogo nie ma. Możemy rozwalić hełmem? Patrzcie, hełmem da się rozwalać i uciekamy. Przechodzimy na drugą stronę. I tutaj mamy... O, kolejna retrospekcja. Dużo ich.
You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Mhm.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
No i hyc. Tu jest kolejna zagadka, łamigłówka i w ogóle. Ojej, ja daję strasznie po oczach. Jakiś mechanizm ukryty w drzwiach do pokoju w historii. Wow, no i nie wiem, delikatne i słabe światło to się zapółki. Musi być tam przejście. Można tutaj chyba przeciągnąć jakoś albo przepchnąć tą... To. Albo bynajmniej... A nie, to chyba tutaj trzeba było właśnie z tymi książkami. Widzicie, są takie książki wystające troszeczkę. I trzeba je szybko wciskać. A! Tu jest kolejna. Tu kolejna. O, udało się cały mechanizm, otworzyły się drzwi. Tu mamy kolejną notatkę, którą zbiję inną książką. Zamek Altstadt i Brandenburg 1801. Kolejny region był tego. Dobra, jeśli co, nie chcę się tego czytać, bo to wyjdzie za długo. O, widzicie? 4 strony. Ewentualnie sobie spauzujecie i przeczytacie, jeśli będziecie chcieli. Ja tu nic nie ma? Chyba nie? Okej. To zdobywamy ten klucz na szybko. Bynajmniej postaramy się. O, tutaj mamy kolejny jakby... O, mamy klucz i notatkę. Dobra, kolejna notatka. Tamta była trochę krótsza, ale już tam... Powinienem otwierać od dołu, by mniej czasu zajęło. No i mamy ten klucz do winiarni. O kurwa, szybko do szafy. Słyszycie to? Albo słyszeliście?
O, nie jesteśmy tu sami. Teraz już wiecie, dlaczego amnezja jest taka zła. O, otwarte drzwi, otwarte drzwi, coś tu jest albo było. Robimy speedruna do drzwi wyjściowych. Raz, dwa, trzy. Nakurwiać! Ja pierdolę, a nie drgną? Chyba was pojebało. Którędy ja mam wyjść? O ja pierdolę. Chyba nie. Okej. Okej, okej. Wychodzę, wychodzę. O kurwa! Jezus, Jezus! Wracać, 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 wracać szybciej. O, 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 ja. O, serce mi zaraz. Kurwa, którym to się włącza? Ale mi serce bije. Jezus Maria. Miałem sobie przebiec. Mhm. Nie wiem, jak ja to wtedy zrobiłem. Nie, no nie, no nie. Ale... O mój Boże. O mój Boże. Dobra, kurwa, biegnę. Pierdolę to. O kurwa. Wyjście, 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 wyjście. Wyjście, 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 wyjście. O. I tam to pianino jeszcze zaczęło grać już w ogóle. I teraz trzeba szybko biec. O właśnie. Dostaliśmy kurwa hita. Tu jest ta maść taka, nie? Wyrosła i nie będziemy już mogli tam wrócić. Ale kurwa, dzięki Bogu, że się udało. Jezus, nie, dobra. Amnezja już mnie na dzisiaj wystarczająco wystraszyła w sumie. Mamy klucz. No i udamy się w następnym odcinku już tutaj. Teraz zostanę w tym miastem, żeby się Daniel nie bał. Udamy się tam do tej winiarni czy do czegoś i zdobędziemy składniki. Oj, mówił Robin Skateboard, ja się z wami chwilowo żegnam. Odcinek taki. Trochę nas postraszyło już i w ogóle, o Jezu. Mam nadzieję, że wam się podobało i w ogóle <laughs> i następne odcinki na pewno będą jeszcze lepsze i tak dalej. No nie, gra się dopiero zaczyna rozkręcać, więc wiecie. Dobra, więc trzymajcie się cieplutko i w ogóle, na razie i cześć i o, ciary mnie przechodzą takie. Dobra, do usłyszenia w następnym odcinku, na razie i hej.